Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj pokażę wam moje karty Pokemon Trading Card Games na wymianę. Wszystkie, jakie mam. Zacznijmy od losowych, tak, które mi się pomieszały. Japoński Magmar, japoński Cubone, Poliwrath Rare, Holo, Electrive, Diamond and Pearl. To są Fishermany, nie, bo są... One nie wchodzą w skład. Dalej przejdźmy do polskich. Glameow, Marill, Nuzleaf, Piplup, Pokeball, Seedot, Jirachi, Szyna, Hippopotas, Rhydon, Magnemite, Onix, Chimchar. Przejdźmy teraz do Commonów. Girafarig, Pidgeot, Pansy, Electabuzz, Onix, Trapinch, Magma, Weedle, Magmar, Weedle, coś tam, coś tam, Azurill, Tetric, Rhydon, Sneasel, Sentret. Wy tak i, i tak wszystko widzicie. <clears throat> Nie muszę mówić tutaj. Hard goldowe karty. Larvitar, Magmar, Mankey, Natu. Onix, Onix, Poliwag, Riolu, takie tam, Squirtle, Stantler, Teddiursa, Turtwig, Weedle, Zubat, Caterpie, Chikorita, Chatot, Burmy, Tentacool, Seel, Legendary Collection, Weasel, Weasel, Slowpoke, Cacnea, Omanyte? No tak, tutaj też jakieś polskie się wmieszały znowu. Inne Diamond and Pearl, Electric, Spill, Exów, Tentacool, Exy, Roselia, Clamperl, Skitty, Buizel. Dalej, co mamy? Również Buizel, Floatzel, Clamperl, więc Power Onix. I Exowa te piękne karty. Teraz przejdźmy do Uncommonów. Tylko, no dobra, potem sobie poukładam. Nie, jeszcze nie przechodzimy do Uncommonów. Tu mam jakieś pomieszane też. Meditate, o nawet polskie też. Dużo mam tych pomieszanych kart, że tak powiem. No i teraz te Uncommony, o których wspomniałem. Nie, to są trainery i supportery, jak ktoś chce jakieś, bo tutaj są wszystkie. Jak coś zobaczycie to, co jest wam potrzebne, to się mogę zamienić. Super odzysk tam był, polski, jak ktoś chce. Dobra. I teraz przejdźmy do Reverse Holo na wymianę.
Mismagius, Lickitung, Machoke, Cascoon polski, Cascoon polski, Machoke, Energy Switch, Lickitung, Medicham, Lowret, a ja nie wiem, czego wymienię, Grotle, Dziura Czasoprzestrzenna, Mantine, ten z mojego Tinu z Entei'em, a jeszcze tutaj jest Unown, T, T właściwie, jakie T, przez to D P, włącz T V chyba mi się miesza, oraz rarki. Victreebel, Electrode, Floatzel, Scope Up, Devolution Spray, Beedrill, Electrode, Forretress, Machoke, Floatzel, Butterfree, Imposter, Professor Oak, Electrode, Electrode, Beedrill, Pinsir, Pidgeotto, Computer, y, wyszukanie, Dustox, Floatzel, Omastar, Noctowl, Purugly, Dustox, Weavile, Wynaut, Purugly, Wobbuffet, Electrode, Manectric, Beedrill, Hippowdon, Ariados, Kricketot, Beautifly, Beautifly, Hippowdon, Farfetch'd, Huntail, Abomasnow, Exeggutor, Torterra. I czy teraz rarki? Nie, jakieś inne. Rhyperior Holo, polski, Empoleon Holo, Mothim Holo, Quagsire Holo, Shiftry Holo, Roserade Reverse Rare, Gardevoir Holo, Murkrow, Murkrow, Lickilicky z tego japońskiego setu First Edition, podkreślam, tamte też były First Edition. Cyndaquil, Spinarak, Computer Error, to, this is, to jest promo, y, Black Stars Promos i Arcanine, dwa również z Black Stars Promo. Jeśli chcecie się za nie zamieniać, to musicie mieć coś, co ja chcę z tych kart, które poszukuję, albo rzeczy, na przykład tazosy. Wszystko, czego poszukuję, to jest na moim profilu. Y, tutaj macie link subskrybuj. Możecie w niego kliknąć, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku. A tutaj jest mój nick, Hikomikos. Jeśli w niego klikniecie, to wyświetli się wam moja strona. Mój filmik, który będzie leciał, moja playlista i mój opis. Jak zejdziecie niżej, to tam będzie w opisie mojego profilu wszystko widoczne, jakich kart potrzebuję, jakich tazosów i w ogóle. A teraz komentujcie, oceniajcie. A jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim filmiku, no to wiecie, co macie wcisnąć?
Subskrybuj Snorlax.
To tyle, na razie.